Wszystkich serdecznie na moim kanale Tiger osiemdziesiąt trzy z tej strony i mamy prawdopodobnie unikatowego szczupaka maski. Nie inaczej, także pięknie dwadzieścia cztery dwieście czterdzieści sześć. Musimy tylko z jakiegoś medala podmienić szesnaście i pół kilo, tak? szesnaście i pół kilo. Starczy pięćset dziewięćdziesiąt, a to to pospolity, to nie, on za trzy tysiące ponad. szesnaście dziewięćset osiemdziesiąt, no wystarczy. Troszeczkę gotówki więcej będzie. Zabieramy tu drugiego zdjęcia, nie robię, bo tutaj ryby nie zabiorę do siatki. Mam trzysta dwadzieścia trzy kilo i jeszcze zerknijmy sobie dokładnie, o której było branie. Trzeba świeże markery stawiać, a stare usuwać. dwudziesta siedemnaście.
Także słoneczko, dwudziesta siedemnaście, unikatowy szczupak muskie, dwudziesta siedemnaście branie, dwadzieścia cztery kilo dwieście czterdzieści sześć gram na Shinera, na żywca Shinera. Także mam nadzieję, że się podobało. Bardzo proszę, zostawcie łapkę do góry, miły komentarz, jeśli jesteś nową osobą na kanale, zasubskrybuj kanał, link do, do mojego Discorda będzie w opisie. Dziękuję za oglądanie, Życz-, życzę miłego weekendu, trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, cześć!